Kurwa, jakie dobre.
Nie wiem, przybili dzisiaj nas kurwa na M C H C.
Co?
Od góry, od góry nas przybili.
Gówno?
No, od góry nas przybili. Ej, kurwa, live'a?
A.
Ej, live'a kurwa odpaliłem.
No to dobrze. Jezu, pierdoli po rosyjsku, spierdalaj. Kurwa no! Mnie wkurwia ta gra, ja pierdolę. Odpalaj live'a, gramy w coś.
Odpaliłem.
Gramy w ligę?
No co ty? O, widziałeś co widzę jest nowego?
Co?
Nowa mapa.
Jak to?
No.
Jak nowa mapa.
Zmienili kurwa ten, zmieni... Nie, to takie gówno. Jakieś kurwa, jakiś, nie wiem, to jest nowego mopa w ogóle.
Mopa?
No. I on będzie się respił w zależności od... Od przewagi na bocie. Jak na bocie masz przewagę, to się zrespi na bocie. A w sumie chuj wie jak to w sumie. A jak masz tu i tu przewagę, to co wtedy? Nie wiem, ta gra jest takim ścierwem.
Nie wiem. No ciekawe, kurwa, że on wchodzi tu wcelowany, nie? Ej, pierdolę.
Jebać Disa.
Kurwa, Franki miał grać za... Na M C H C miał grać za paczkę fajek i pół litra. <laughs> Współpraca.
<laughs> I nie gra.
No nie gra. <laughs> Za paczkę luchów i pół litra.
Oszukał widzów.
Na sto subów robię, robię drunk streama.
<laughs> Aż tak się cenisz?
No. Dla mnie dzień... No, normalny dzień.
Dzień jak co dzień, no.
No.
W sumie tak. No bo czekaj, bo to jest klacz jeden v trzy. dwadzieścia sekund.
Nie chcę się do szkoły iść, kurwa.
Hmm?
Nie chcę się do szkoły iść, ale muszę. No. To tam kurwa biega. <laughs>
Kurwa. To nie idź.
Chłop od nas gildii wyjebał kurwa cztery dychy na samym udbany. Osiem razy padł.
<laughs> Co ty pierdolisz?
<laughs> No. Osiem razy padł.
Co za idiota. Jak można tyle pieniędzy na to wydać?
Nie wiem.
<laughs>
Tylko raz padłem.
Raz?
No.
Na, na ile ma się bana?
Na dwadzieścia cztery godziny.
O. <laughs> Co za kretyn.
No, tyle ludzi gra.
No idiot, eta idiot. Ja pierdolę, zajęcia nie trafiłem?
Jak się w sumie dzisiaj w szkole nudziłem sobie, jak wchodziłem na streamy z M C H C i kurwa, tyle paczków jest kurwa, że du- dużo osób płacze kurwa o itemy, że kurwa, nie wiem, że nie da się wykopać itemów, kurwa, chuja prawda.
No. To jest? A da się?
No da się. I, kurwa, najlepszy serwer, na jakim grałem od kurwa dwóch lat chyba. A tu w ogóle nie ma komend, nie? <laughs> Nie ma w ogóle pluginów.
Nie ma, no nic, w sumie nic nie ma chyba, no.
No, ukośnik kamień tylko jest i drop z kamienia, nie?
No tak. I bardzo dobrze, że tak jest.
No fajnie.
Przecież no... No ciężko się gra, nie?
No ciężej na pewno, no ale jak my założyliśmy gildię w siedem osób.
Ale chwilę założyliście od startu.
Yy, w niedzielę.
Mhm.
Ale w niedzielę były gildie dopiero, nie? Po sobota.
Aha.
W piątek była tura pierwsza o dwudziestej, w sobotę o czternastej i w niedzielę o osiemnastej.
Były jakieś pojebane itemy na gildę?
No. No. Trzeba kobeliksy było kopać, slime bloki. To w ogóle nie dropiło.
Pełnej mocy, a nie jak te plastikowe. Granatowy Golf, stary, ale wciąż robi show. Nie potrzebuję tych elektryków, bo nie jestem debil, bro.
Aha.
Wsiadam, przekręcam kluczyk, silnik wchodzi w rytm.
Pierdolę, kurwa mać, no.
A te wszystkie Tesle? Pojedź w cholerę, stary, nie bądź hit. Nie włączam żadnych bajerów, żadnych map na ekranie. Kurwa, po co mi to? Chcę silnik w ręce, a nie w telefonie. Lubię jak trzęsie, jak w zakręt wchodzę w pełnej mocy. A nie jak te plastikowe auta, co szukają mocy w mocy. Golf to klasyk, a te nowoczesne śmieci. Jeden zakręt, i już się gubią jak dzieci. Nie ma tamdzy, nie ma wstydu, to stary wóz. Granatowy Golf, wciąż robi robotę, kurwa, luz. Zajebisty w trasie, w mieście nie do zatrzymania. Benzyna to życie, nie te pieprzone ładowania. Chcesz mnie wyprzedzić? Wiesz, że nie dasz rady. Golf cię wyprzedzi, bez zbędnej straty. Granatowy Golf, tu nie ma żartów. Każdy nowy wóz to tylko jakaś głupia atrakcja. Wsiadam, odpalam, czuję moc. Granatowy, granatowy Golf, stary.
Czekaj sobie na chwilę.
Mm. Yo, yo, yo. Tego się nie da jeść.
Zgadza się. dziesięć dziesięć, no zobaczę.
Powiedz mi, jak żyć w tym kraju? W ogóle, kurwa, wydałem sierpień, wrzesień dwa tysiące złotych na paliwo.
Dużo.
No w chuj. Wczoraj zalałem, nie. Wczoraj była niedziela. Nie, przedwczoraj zalałem za stówę i jutro nie wiem, czy dojadę do szkoły. Znaczy dojechać to wrócę, ale czy dojechać to dojadę, ale czy wrócę?
Aż tak?
To chuj wie, kurwa. Taka pisa jest.
No to najwyżej wrócisz autobusem. Do Choroszczy pojedziesz.
<laughs> No.
O, pierdolę.
Albo w niej, albo z nią jeden chuj.
Jak on nie pada, jak on nie pada, jak on kurwa mać nie pada, no.
Lubię se gulnąć, to sobie gulnę.
Pierdolony śmieć zajebany.
No to ty piszesz.
To chłop dostaje dwadzieścia siedem, no kurwa na pewno.
No co on kurwa robi? Czemu on kopiuje kurwa?
No ty się bijesz?
Nie właśnie, kopię kurwa. Zaraz go wytnę.
User joined your channel.
Siema.
Halo?
Co robicie?
Nic.
Gramy.
To.
User left your channel.
O, <laughs> ładnie.
No i co poszedł. Płoszona zwierzyna.
Lubię se gulnąć, to sobie gulnę.
Lubię sobie gulnąć, to sobie gulnę. A troszkę kurwa, bo chcę. Pierdolę scenę jak pies.
Dokładnie tak.
Nie jestem z tobą na pa, ani na pan, ani na pani, ta pani, pani nie ojebie naraz. Albo na dwa.
Lubię se gulnąć, to sobie gulnę.
No idź pan w pizdu.
Jakiegoś hita kurwa z A D K R P K trzeba nagrać.
Co?
A D K R P K trzeba hita jakiegoś nagrać.
No to musisz go namówić.
<laughs> Powiedział, że nie ma szans.
No jak to?
To złoto by było.
No, no musisz go nam namów go jakoś.
Za czteropaka będzie śpiewał.
<laughs> To na pewno. W ogóle nie ma tutaj dyskusji, nie?
Mogą mu, mogą mu prawko oddać w sumie.
Oddać?
No. Bo zabrali przecież.
A, no bo to była ta akcja.
No.
A, no tak. O kurwa. Zapierdolę się, zapierdolę się, zapierdolę. Ale bym rozjebał coś teraz na kurwę, nie? Ale bym coś teraz tak rozjebał na pizdę.
Na pizdę, dziada, na pizdę. Dobrze, dobrze.
Chłop skraca, kurwa, na shifcie apsy, no. Ja pierdolę, mam dosyć, kurwa, tej gry spierdolonej, zajebanej, kurwa. Nie da się w to jebane gówno grać.
Ja mam live'a. Bez takich słów.
Zamknij mordę tam. Już też mnie wkurwiał. Jebać tą grę. Idę, kurwa, się uczyć funkcji wymiernej. Nie, żartuję. Skrzynia odrzutu i tek dziewięć miejski D D pad.
A wiesz, że za roz rozwiązanie tej zagadki jest kasa pieniężna? Znaczy kurwa.
Za co?
<laughs>
Za jaką zagadkę?
Za, za tę matematyczną.
A, za te problemy matematyczne.
Poczytałem sobie, no, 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 no.
To dawaj wymyślimy sobie jakiś problem.
Mili milion dolarów. E, robaczywe.
Dawaj... <laughs> Ty, dawaj wymyślimy sobie jakiś problem.
No.
I nie wiem. I sobie sami zapłacimy.
<laughs> No zajebiście.
<laughs> Dobra, co?
No.
Proszę kurwy, bo chcę. Pierdolę scenę jak pies. Nie wiem, na razie jesteś gołodupcem, bo jak wpisuję cippa, to się kurwa wyświetla małpa cippa.
No.
Muszę wejść, muszę przefiltrować na kanał. Masz osiemnaście subów.
Jak to osiemnaście?
Normalnie. Zobacz sobie.
Ktoś mi suba zapierdolił. Kto to?
<laughs> Ja też tak mam czasami.
Suba zapierdolił. Da się zobaczyć? Kto mi zajebał?
No jak ktoś, no to ktoś musi mieć ustawione na publiczne.
Jaki kutas. Miałem dziewiętnaście przed chwilą. Jaki kutas.
No widzisz. Tutaj robimy jakiegoś miksa?
Kiedy?
Teraz.
No.
Tak?
No. Mam coś kurwa skminić.
No to dawaj.
Ale do czego miks?
Dam ci. Dam ci łapkę w górę. Nie wiem do czego. A do czego?
Nie wiem. Trzeba jakąś fajną nazwę wymyślić.
Do... Do kopania na M C H C.
Chłopie, na pewno nazwę trzeba wymyślić, a potem nuty pod tą nazwę.
Do kopania na M C H C. Na awku.
<laughs>
No dobra będzie. Co o tym myślisz?
Dawać mi, daj, daj mi suba, kurwa, lepiej.
No ty masz suba już dawno ode mnie.
To z wszystkich kont.
Ja nie mam kont. Dobra, odpalę live'a. Z zrobienia miksa.
Dobra.
Tak?
Dobra.
Ale robimy?
Mam osiem osób na live. Witam każdego, kurwa, serdecznie.
No ja nie wiem w ogóle, co się stało. Ty na czacie wysłałeś linka?
No ja cały czas są linki na czasie.
Aha, <laughs> może dlatego.
Zaraz bombę będę miał i tyle, nie?
Dobra, robimy tego miksa?
No.
No to ja odpalam live'a. Czekaj, odpalam O B S a. Hmm.
Jakby ktoś pisał na czacie, bym był bardzo wdzięczny.
<laughs>
Bym sobie chociaż poodpowiadał.
Ty, ktoś się ciebie zapytał na czacie.
Ile w pisku, kurwa? Ile w pasie, grubasie?
No to ile masz?
Nie wiem.
Bo odpalam live'a.
Nie mam takiej miarki, człowieku.
Ale teraz dojebałeś, aż już piąty zrobiłem.
Ale na, na jakim kanale live odpalasz?
Przykredzie.
No.
Normalnie, o Boże, ja skasowałem Windowsa, tu nic nie ma.
Jak to nic nie... O, trzy osoby już. <laughs> Kurwa, no.
Ej, tu nic nie ma. Przechwytywanie ekranu. Dobra, daję przechwytywanie ekranu i kamerkę w jakiś róg.
Dawaj mi do gildii, jaki nick?
Dobra,
Dodam ci od razu. Dawaj nick. Łuki. zero jeden zero jeden.
dobra, czekaj. Times New Roman.
Jak, jaki był kierunkowy do Warszawy? zero dwa dwa?
sześćdziesiąt sześć czterysta.
Kurwa, co?
<laughs>
Nie, nie pamiętam.
Różowa jest.
Rokol to nawijał. Nie, mordzia, nie, nie dodam cię, sorry.
Ja tu tylko pionkiem jestem w tej gildii.
O, killa odda, zobacz. Za free.
To chyba spawna.
Czekaj, y, przechwytywanie, urządzenie do przechwytywania wideo.
Łuki, daj mi suba.
O, jestem.
Jak łapkę w górę i suba zostawisz, to człowieku. Chuj z tego killa, nie?
<laughs> Zostaw łapeczkę, pu- Luki. Kurwa, chciałem Puki powiedzieć. Ty, co ja kliknąłem? Dobra, robimy live'a, transmituj na żywo.
Nie no. Jest, są klepy, kurwa. Na tym serwerze. Jestem na sektorze czwartym. Normalnie, kurwa. Te krewy przybijały na dzisiaj, skurwysyny. A półtorej k osób na pewno nie ma, od razu ci mówię, nie? Jest mniej.
Nie ma?
Na pewno nie ma. Może z tysiąc jest teraz. Gdzie, gdzie no?
Dobra, jaką miniaturkę mogę dać? X.
To jest ostatnia edycja na wersji jeden osiem.
Tak?
No, M C H C przynajmniej.
Ale syf.
Craft Corp też powraca na jeden dwadzieścia.
Ale gówno. To przecież to nie ma sensu.
No. To jest kurwa Last Dance.
No.
Niby kurwa dziesięć lat ta wersja jest, nie? Ale...
Ja zapomniałem, co miałem zrobić. A.
Wyobraź sobie co jest, nie wiem, kiedyś dwieście na dwieście hole versus bedy i na jeden dwadzieścia i raz na półtora sekundy klikasz w myszkę.
No. No i ścierwo. Dobra, odpalam live'a. A, brakuje U R L i klucza strumienia.
Ja za każdym razem muszę to kopiować.
Tak?
No, nie wiem czemu.
Nie wiem.
Jak ktoś mi donate... Jak ktoś mi donate wysłał. Dzięki kurwa zero jeden za piętnaście złotych. Dzięki kurwa.
Nie, piętnaście złotych dostał.
Ja pierdolę.
<laughs> Daj, pokazuj fiuta na live'ie.
Co ci, mogę coś ci kurwa zrobić? Jak chcesz jakieś itemy na M C H C? Ci dam.
<laughs> Zostań moją dziwką.
Ja pierdolę.
<laughs>
Mogę ci dać. Hola spawna. Dam ci. Da, dam ci, mam jednego na sobie, ci dam kurwa. Jeszcze ci go naprawię.
Ja pierdolę, skąd ty masz tyle pieniędzy? Będę miał na liquid.
piętnaście złotych.
No.
Tak, smakuje piętnaście złotych.
Yy, musisz biec. Musisz biec na spawna. Nie ma... Albo różdżkę musisz mieć. Poczekaj.
Jest, dostaję pieniądze! <laughs> No dokładnie. Dobra, robimy miksa. Miksa, miksa, nie, miksa, miksa, coś tam, no. Nie pamiętam. Dobra. Do czego robimy miksa?
Czekaj, kurwa, bo podjarałem się.
Ty, może miks minecraftowych piosenek.
Mam, mam miecz dla siebie, no.
Bońsko y, song. A to jest to, dobra, wrzucam to tutaj.
Jak coś, to kordy spawna zero zero. Jak będziesz, to napisz ci tam.
Dobra. Y, YouTube Downloader.
Ale się przestraszyłem, kurwa, człowieku. Ja mam tak cicho wszystko, nie?
Pieniądze dostałeś, niemożliwe. A ja, mi ten twój donate to człowieku na całe słuchawki wyleciał.
No mi też. Się kurwa przestraszyłem, co to kurwa jest.
Ty, bo ja mam... Ej, bo jestem debilem, czekaj. Bo ja mam twojego live'a włączonego w tle i słyszę siebie podwójnie. <laughs> Ja jestem kurwa antytalentem. No, pobrałem to? Nie pobrałem tego. Włączymy jakąś muzyczkę. Nie wiem, jak to słychać na tym live'ie. To słychać. Ciągnij. No co jest? Download. O, działa. Żyjesz tam?
No, jestem, jestem, no.
To dobrze.
Już patrzę. Gdzie ty kurwa?
Dobra, wrzucamy Bońska. Co?
Gdzie ty, gdzie ty kopiesz, Luj? Nie, bo na czasie piszę.
No. Dobra, wrzucamy...
Co oni tu kurwa zrobili?
Kurwa, nie tu.
Ej, czemu wy...
Bońsko song.
Luj, czemu wy się sami zabijacie tutaj do chuja?
Gdzie ty kurwa kopiesz? Tutaj? Tu.
Dobra. To jakie są bońsko <laughs> piosenki?
Nie wiem.
Hey, wake up.
Minecraft. Minecraft piosenka.
Co oni tu robią, kurwa, no.
Czemu jakiś cwelu... Ej, bo chłop mi pisze Derynos oszust. Zaczepia mnie. Cweluch. Pisze mi Derynos oszust.
Dobra.
Coś cię pukuje?
Nie, dobra, oni nie jest oszustem, oni nie wiem, co oni robią w ogóle. Sami siebie zabijają.
Jakiś fake info dostałem chyba. Zagrajmy w Minecraft. O kurwa.
Nie wiem, co oni robią.
No jakieś... Yy, Bońsko song. Jest jeszcze jakiś Bońsko song? O G Boński. Lider Sucz śpiewa Bońsko song, co? <laughs> To jakie fajne. Pierdalam to do playlisty. <laughs> Zajebiste. Co tam się dzieje, Damian, w gildii?
Nie wiem. Jakieś kurwa zamieszki są.
No dobra, będzie tak.
Mam czterdzieści minut live'a jeszcze przedłużył. <laughs> Pierwszy raz coś live'a przedłużył.
Co? <laughs> No to musisz, musisz siedzieć, no.
Nie no, nie no.
A ile masz? Ile jest tego? Czasu? czterdzieści minut.
czterdzieści dziewięć, no.
Przedłużyć ci live'a?
No pojebało cię?
No wyślę ci z dwie dyszki.
Tak, po, no nie wiem. No możesz.
No ale masz siedzieć. No ale będziesz siedział. Tak?
Ale do której będę siedział?
No nie wiem, no do której będziesz musiał.
No pojebało cię? Jak piętnaście złotych to było czterdzieści pięć minut. Bym siedział kurwa do trzeciej?
Ej, to jest... To chyba nie jest nic związanego z Minecraftem.
No i bo...